Dobry wieczór wszystkim. Gratulacje duże dla mojego zespołu. Naprawdę po ciężkim meczu z Ostrowem, który przegraliśmy bardzo wyraźnie u siebie, ta drużyna podniosła się i osiągnęliśmy to, co chcieliśmy. Bardzo ważne zwycięstwo dla nas. Naprawdę Zielona Góra dzisiaj grała bardzo dobrze, trafiali rzuty, mądrze grali. Cieszę się, że w takim ciężkim terenie jak u Zielonej Górze udało się wygrać. Zdecydowała oczywiście nasza, moim zdaniem, drużynowa gra. Naprawdę mieliśmy i dużo asyst, i dużo więcej zbiórek, i zawodnicy nie jeden punktował, a cała drużyna i raziliśmy z każdej strony. Gratulacje jeszcze raz dla swojego zespołu. Dziękuję.
It was a good game. We came out with big energy. We had a good plan coming into the game. This was a big win for us going into the weekend, so we're going to plan for the next game coming up.
Dobre, ja som w szatni powiedział i przed meczem, że najważniejsze dla nas w tym meczu, i nie w tym meczu, w każdym meczu będą zbiórki. Jeżeli będziemy wygrywać na tablicę, to możemy pomyśleć o zwycięstwu. Dzisiaj zbiórki 29 mi, oni 41. I tu nie ma co. Jeżeli nie walczysz na tablicę lepiej, bo to jest duża różnica, to jest 12 zbiórek więcej po stronie przeciwnika. A mecz kończył na dwie piłki albo trzy posiadania, co jest powiedzmy bardzo blisko, mogło skończyć i tak, i tak. I druga różnica jest to, że my naprawdę mamy teraz na ten moment wąskie rotacje. Karim Britton grał faktycznie bez treningu. Szacunek dla niego, że w ogóle wyszedł w ten mecz. Dużo nam pomógł, gdyby niego nie było, można by było jeszcze gorzej. Ale główną przyczyną jest ta zbiórka, nieskuteczność za dwa spod koszem, niektóre sytuacje, które muszą być pewne wsady i tak dalej, które sme nie trafili, oni po drugiej stronie od razu szybki atak. Myśmy więcej dali punktów z szybkiego ataku, mi 20, oni 10 i daliśmy więcej po ich strat, 12 do 6. Ale mi z drugiej, to co mówiłem, zbiórki w ataku. Myśmy zbiórki w ataku dali 4 punkty, oni 16. 12 punktów więcej, a przegraliśmy o 8. To jest ta różnica i oczywiście wąska ławka, punkty z ławki, mi 14, oni 45. O tym to jest. Oni byli dużo więcej zbilansowani z ławki. Myśmy mieli tych 5 zawodników, których grało od początku i później Karim zagrał dobrze, co Szymon pomógł, ale to jest wszystko. Nie może być tak, że Hadżibegowicz jedyny z wysokich coś skacze, ma 9 zbiórek. Reszta Zečević 2, Bójczyk 2, Szymon i Jan po 2 zbiórki. Nie może, to jest 6 zbiórek razem, wszyscy traja, a jeden ma 9. Musimy więcej skakać, to jest oczywiste.
To jedna rzecz. Straty nie było dużo, bo więcej mniej jedyny Sebastian ma 3 straty, jedna Jan Wójcik i jedna Krutlesić. To znaczy 5 strat za mecz jest bardzo dobrze, dopóki oni mieli 15. I przechwytów mieliśmy 7, to jest 2 razy więcej niż oni. To znaczy, że w obronie byliśmy lepsi, a robiliśmy też szkolackie błędy, bo to jest młoda drużyna i oni dopóki się rozegrają i nauczą się grać, będą potrzebny czas. Musimy być cierpliwi.
Na początku gratulacje dla zespołu ze Słupska za zwycięstwo. Tak jak trener powiedział, ta pierwsza połowa, okej, poprawiliśmy atak względem poprzednich spotkań, ale straciliśmy chyba 46 punktów do przerwy, z czego mówiliśmy sobie przed meczem, żeby uważać na rzuty trzypunktowe dwóch podstawowych zawodników, Chilińskiego i Dileo, a trafili 5 trójek do przerwy, więc na pewno obrona do poprawy, gdzieś to skupienie musi być na lepszym poziomie. No i druga sprawa, wiadomo, w jakim jesteśmy składzie, czterech zawodników grało po 30, ponad 31 minut. Same siły, same zaangażowanie, walka nie wystarczy, musimy troszeczkę mądrzej grać w końcówce, jeżeli chcemy odnosić zwycięstwo. Dziękuję.